Dzisiaj mam kolejnego elektryka w testach. Ponownie jest to Volkswagen I D pięć. Ja I D pięć już miałem niedawno w testach, miałem akurat wersję czarną, teraz do testów dostałem wersję białą. Natomiast oczywiście nie chodzi o to, żeby testować ten samochód, ponieważ ja I D pięć dokładnie przetestowałem, nagrałem już recenzję tego samochodu, niedługo ta recenzja będzie opublikowana na kanale Fabryka Pasji na YouTubie. Ale tym razem akurat pożyczyłem I D pięć, ponieważ zamierzam zrobić test jazdy w trasie. Ja w weekend jadę w trasę, przede mną jest jakieś trzysta pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. Nie jest to może jakaś bardzo duża trasa i ten samochód te trzysta pięćdziesiąt kilometrów powinien przejechać bez żadnego problemu na jednym ładowaniu, aczkolwiek na wszelki wypadek będę go ładował po drodze i zamierzam nagrać o tym materiał, czyli pokazać Wam, jak się jeździ takim samochodem elektrycznym w trasę, ponieważ niektórzy twierdzą, że samochód elektryczny nadaje się tylko i wyłącznie do jeżdżenia wokół komina, czyli po mieście. Natomiast takim samochodem można spokojnie poruszać się również na dowolne odległości, nawet po całej Europie, albo przynajmniej całej Polsce możecie spokojnie takim samochodem jeździć. Tylko oczywiście wymaga to odpowiedniego planowania, odnalezienia ładowarek, gdzie te ładowarki są. To jest bardzo proste, ponieważ samochód to, to sam potrafi zrobić, ma odpowiednie aplikacje wbudowane w samochodzie, mamy też aplikacje na telefonie, a te aplikacje też chciałbym Wam pokazać, jakimi aplikacjami planujemy sobie taką trasę, jak wyszukujemy tych ładowarek. No i potem zobaczymy, jak będą wyglądały moje potencjalne przygody pod ładowarkami, ponieważ samochodów elektrycznych jest coraz więcej i coraz więcej kierowców się ładuje i zdarza się tak, że podjeżdżamy pod ładowarkę i taka ładowarka jest zajęta. I co w takiej sytuacji? Zobaczymy, czy tego typu przygoda mnie się przytrafi. Dam Wam oczywiście znać.